Podsumowaniu w grupie Singula Academy. I jak co tydzień mamy takie nasze krótkie spotkania na żywo, takie krótkie live'y. W ciągu ostatniego tygodnia chcę podzielić się z Tobą czymś dla mnie absolutnie osobistym, a mianowicie wrzuciłem takie zdjęcie, które zrobiłem wczoraj na spontanie z moim własnym tatą. Miałem taką frajdę, przyjemność umyć samochód. I teraz niby nic wielkiego, to tylko umycie samochodu, trochę byłem biały jak taki bałwan, bo ja już tylko tam szorowałem kołpaki, a tata wpadł na pomysł, że wrzuci 2 złote dodatkowe i niby mnie trochę opryska, tylko tak mnie opryskał, że ja byłem po prostu jak bałwan. Była też obok mama i mówi: ej chłopaki, co wy robicie, a my po prostu prawie jak w śnieżki w nawalankę. I teraz ten czas spędzony razem w ciągu dnia miałem różne sesje biznesowe, różne spotkania i każdemu mówiłem, że o 19 jestem umówiony z moim własnym tatą na umycie samochodu i cieszyłem się jak małe dziecko na ten dany nam czas. I czasami bywa tak, że z naszymi najbliższymi mamy przestrzeń, że najlepiej się wychodzi na zdjęciach, się mówi, ale w końcu są nasi najlepsi znajomi. Mam dla Ciebie takie jedno pytanie na to spotkanie nasze podsumowujące. Co możesz zrobić dla swoich najbliższych, bo ksiądz Twardowski kiedyś mówił, że spieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą i trochę w tym racji miał. I teraz włączę się na grupce naszej Singula Academy na telefonie, żeby zobaczyć po prostu podgląd do osób. Dobry wieczór, Paweł, Tomek Hoffman. Tomku, pozdrawiam Ciebie serdecznie z Torunia. Przemek Kowalski dał lajka. Dzięki, Przemek, za dzisiejszą pomoc, dzisiejsze wsparcie. To bardzo Was serdecznie witam. Te wszystkie osoby, które oglądają teraz nas i tych, którzy będą oglądali to później. Przypomnę, że w grupie Singula Academy dostarczamy jakby trzech wartości. One nam bardzo mocno przyświecają. Jedną z nich jest spokój wewnętrzny, że bez znaczenia na okoliczności. Jak zrobić, żeby w tej grupie osoby miały jak największy spokój, radość z przeżywanego dnia, z przeżywanych chwil i obfitość, obfitość ta rozumiana jako relacje, żeby tutaj było z kim spędzić trochę wolnego czasu, ale również obfitość jako zdrowie, obfitość jako finanse. My po prostu w tej społeczności dostarczamy dla naszych członków po prostu większych możliwości zarabiania pieniędzy, ale przede wszystkim dzisiaj o tej radości. Poproszę Ciebie, żebyś zastanowiła się, zastanowił się. Chciałem też powitać wszystkie osoby, które będą oglądały tego live'a później, jaką jedną rzecz możesz zrobić dla swoich najbliższych i nie po to, żeby im pomóc, doradzić, bo mimo że wcale nie potrzebują doradztwa, oni potrzebują jednej rzeczy, obecności. Po prostu, czy jesteś w stanie zadzwonić do kogoś, kto może czeka na Twój telefon, na Twoją obecność, spędzić z mamą, z tatą, a może z kimś z Twojej rodziny po prostu czas. Zastanów się, kto taki jest, może odkładasz to w ostatnim czasie przez tydzień, a może lata. To proszę Cię, że po tym live'ie, a dokładnie może dzisiaj wieczorem, najpóźniej jutro, wykonaj telefon i spotkaj się z kimś na kawę, herbatę, albo po prostu porobić bałwana latem. To też warto. I bardzo się cieszę z jednej rzeczy, a mianowicie z tego, że udało nam się dopiąć taką rzecz jak męską wyprawę. I teraz, drodzy panowie, 27 lipca do 30 zapraszamy Was na naszą drugą już wyprawę męską. I ta wyprawa męska będzie na terenie Jury Krakowskiej-Częstochowskiej tym razem. Mamy przygotowane między innymi sauny, ogniska, tutaj mam też z kilka atrakcji, chciałem powiedzieć, w sumie o dwóch, bo to, że tam będziemy mieli wspinaczkę i różne fajne, świetne zabawy, to przy okazji, ale będziemy mieć na przykład loty balonem, jest taka możliwość, i spływy kajakowe. Więc jeśli chcesz i czujesz taką potrzebę i masz w ogóle taką chęć przebywania z nami, to tamto spotkanie cieszyło się dużym zainteresowaniem, więc 27 i 30 lipca. Zarezerwuj sobie ten czas, kontaktuj się z Szymonem Kinem, też podlinkuję link do Szymona, podam jego telefon. Szymon jest takim liderem w tej naszej przestrzeni Singula Akademii. Dzisiaj miał być tutaj ze mną na takim wywiadzie, tylko akurat ja skończyłem teraz sesję z jednym z moich kolegów, Łukaszem. Prawdopodobnie Łukasz jest z nami, więc Ciebie pozdrawiam. Myślę, Szymon, że może jutro albo pojutrze zrobimy po prostu taki spontaniczny wywiad i powiemy trochę więcej na temat tego wyjazdu. I każdej osobie, która może z nami pojechać na taki urlop, to będziemy przede wszystkim budowali bliskie takie relacje między nami, ale też ta grupa Singula Mężczyźni cieszy się taką popularnością, że mamy też spotkania stacjonarne. I jutro, 5 lipca, wszystkich panów zapraszam bardzo, bardzo serdecznie na Zooma. Napisz do Szymona, Szymon tobie wyśle link do naszego spotkania i te Zoomy trwają około 1,5 godziny. Dotykamy tematów takich męskich, mężczyźni mężczyznom. Bardzo fajnie to nam wychodzi, więc drodzy panowie, jutro o godzinie 21 widzimy się online, też tam będę, więc będziemy mieli taką przestrzeń porozmawiania, poznania się, być może będzie z nami po raz pierwszy, więc tym bardziej Ciebie zapraszam i zdecydowaliśmy, że do tych naszych spotkań w pewien sposób się przygotowywujemy i wybraliśmy film Jacka Walkiewicza, żeby go wspólnie, znaczy każdy z nas ogląda sam, a na spotkaniu sobie zrobimy taką krótką dyskusję, co kto z tego filmu wziął dla siebie, jak może to wdrożyć w swoje życie. I teraz, drogie panie, żebyście się nie czuły zaniedbane, to chciałem was bardzo, bardzo serdecznie zaprosić, również z panami, że Na 12 sierpnia. 12 sierpnia będziemy mieli wspólną taką noc oglądania gwiazd. Singulowy wyjazd, wspólne oglądanie gwiazd. Tylko uwaga, 30 czerwca zebraliśmy propozycje wasze i dzisiaj do kilku miejsc zadzwoniliśmy i okazuje się, że te miejsca są zajęte. Jutro będziemy dzwonili dalej do następnych miejsc. Może się okazać, że znajdziemy jakieś miejsce, ale może się okazać, że takiego miejsca nie znajdziemy. To wtedy, tak myślę, albo zrobimy u kogoś na działce, albo ewentualnie ten wyjazd odwołamy. Ale mam nadzieję, że ten wyjazd dojdzie do skutku. Jutro będziemy szukali. Mam nadzieję, że na początku przyszłego tygodnia damy Wam znać. Na razie, jak ktoś chce z nami jechać, to taka przestrzeń wspólnego oglądania gwiazd. A Łukasz wewnątrz projektu, który tutaj razem z nami to tworzy, powiedział, że takie wydarzenia, Paweł, dobrze byłoby po prostu ustalać przynajmniej rok wcześniej. Więc może nie rok wcześniej, ale jak już mówię to nagranie, to chcę, żebyś wiedziała i wiedział, że 14 października, w Dzień Nauczyciela, mamy co? Mamy spotkanie całej społeczności Singula Akademii, więc 14 października wpisz sobie w kalendarz, a 12 sierpnia, mam nadzieję, że dojdzie do skutku, spotkamy się na jeden dzień i jedną noc, i jeden dzień, będziemy wspólnie oglądali spadające gwiazdy, ale przede wszystkim mieli taką przestrzeń też integracji, poznania się. I na ten moment chyba będę kończył. Dużo się dzieje wewnątrz Singula Akademii. Przygotowujemy bardzo fajną platformę z fajną wiedzą na temat postrzegania siebie, związków, ale mam nadzieję, że o tym wszystkim będę miał przyjemność opowiedzieć za tydzień podczas kolejnego po prostu podsumowania tygodnia. Więc tak reasumując, 27, 30 lipca mamy 4 dni, wyprawa męska, tym razem Jura Krakowsko-Częstochowska. Drodzy panowie, serdecznie Was zapraszam. Jutro się widzimy na Zoomie. Panie zapraszam na 16 września, oczywiście na spotkanie Singula Kobiety stacjonarne. Od tamtego czasu będziemy ustalali, jak te spotkania będą wyglądały, a 12 sierpnia, to jest bardzo ważne, oglądamy po prostu wspólnie spadające gwiazdy. I bardzo serdecznie Ciebie pozdrawiam. Teraz sobie tylko podejrzę komentarze. Szymon Hejo, oglądają razem. Monika Małkowska, bardzo serdecznie Tobie też, Monika, gratuluję Twoich podbojów w TVP. Pytanie na śniadanie. Trzymam kciuki za Twoją karierę. Bardzo mocno Tobie kibicujemy. Dziękuję Wam za dzisiejszy wieczór, za dzisiejsze podsumowanie i jeśli macie jakiekolwiek pytania do tego podsumowania, dawajcie po prostu poniżej tego wideo Wasze komentarze, lajki i do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam Ciebie bardzo serdecznie i życzę Tobie ogromnego spokoju, bez znaczenia na okoliczności, a jeśli te okoliczności wzbudzają Tobie niepewność, to przyjrzyj się, co za tym stoi. Życzę Tobie radości. Poznaliśmy za dużo smutasów, teraz tworzymy taką społeczność osób, która wspólnie będzie się cieszyła z tego, co przed nami, bo przed nami samo dobro i przede wszystkim życzę Tobie i sobie również obfitości, tej finansowej także, więc pozdrawiam, dzięki za obejrzenie tego wideo i dobrego wieczoru lub dobrego dnia. Cześć.